Ale rozumiesz, rozumiesz, byku, ten napad jest po prostu nielegalny. Nielegalny jest. Pytanie jest tylko takie, jaki napad na jakikolwiek inny kraj może być legalny? Nie powiesz. Nie powiesz mi, nie? Nikt mi nie chce powiedzieć. Może nie ma takiej sytuacji.
No cześć, hej, witam Was bardzo serdecznie wieczorową porą. Ym, prawdę mówiąc, no nie byłem do końca pewien, czy, czy się jeszcze dzisiaj pojawię, ale mamy taki hit, słuchajcie, że musiałem się pojawić. Yy, nie wiem, czy dzisiaj Chmielu będzie yy, live'a robił, ale yy, myślę, że na pewno yy, poruszy ten temat, o ile o tym temacie yy, będzie wiedział, tudzież czy, jeśli ktoś mu o tym powie. Słuchajcie, informacja z Hagi, którą podaje między innymi Polsat News. Haga. Trybunał Sprawiedliwości. Rosja musi zakończyć inwazję na Ukrainę. Jej działania są nielegalne. Sam nagłówek yy, mówi o tym, że no, ktoś jest dosyć daleko, do, dosyć mocno wystrzelony w kosmos, słuchajcie, no ale to dobra, le, lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. Rosja musi zakończyć operację wojskową na Ukrainie. Taki środek tymczasowy wydał yy, w środę Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości w Hadze, czyli w środę, czyli dzisiaj. Oceniło, yy, ocenił ponadto, że działania Moskwy wobec Kijowa są nielegalne, słuchajcie. To jest coś nowego. Yy, jest to coś nowego, czego się tak naprawdę nie spodziewałem. Uff. Okej. Jak powiedziała przewodnicząca M T S Jean E. Donoghue, Trybunał jest zaniepokojony użyciem siły. Słuchajcie, oni są zaniepokojeni. Czyli, no, trochę rychło w czas. No, oni dopiero teraz, słuchajcie, oni dopiero teraz, po kilkunastu dniach, oni, oni zaczynają być zaniepokojeni, słuchajcie, sytuacją, jaka ma miejsce. No, no to jak Trybunał Sprawiedliwości jest już zaniepokojony, no, no to już jest źle, bo już są na pewno no, podirytowani obecną sytuacją. Na pewno, na pewno podejmą kroki, aby to już dalej miejsca nie miało. Yy, to naruszenie prawa międzynarodowego oraz naruszenie Karty Narodów Zjednoczonych, dodała sędzia. No doprawdy? A to ja o tym nie wiedziałem. Nawet mało tego, nawet bym nie przypuszczał, że, że, że właśnie taka sytuacja ma miejsce. To jest naprawdę niebywałe i no, odkryliście tutaj Amerykę, słuchajcie. Ukraina złożyła stosowny dokument dwudziestego szóstego lutego, opisując rosyjski atak na swoje terytorium. Powołała się na konwencję o zapobieganiu i karaniu zbrodni ludobójstwa. We wniosku yy, Kijowa czytamy o fałszywych rosyjskich oskarżeniach o ludobójstwo na wschodzie państwa, które posłużyły Władimirowi Putinowi jako pretekst do ataku. Trybunał w Hadze, Ukraińcy przeżywają tragedię. Użyto siły na ich terytorium. No, słuchajcie, no tak jak mówię, że to jest niebywałe. To jest niebywałe. Jak odstrzelene, jak odstrzelone są, jak, jak w ogóle wyciągnięte poza jakikolwiek nawias zdrowego rozsądku są pewne instytucje w Europie, tudzież na świecie. To jest niebywałe, jak ludzie są, nie wiem, pozbawieni rozumu, pozbawieni, yy, nie wiem, ogarnięcia rzeczywistości, w jakiej się żyje i tak dalej, i tak dalej. To jest jedna wielka tragedia. W środę Haski Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości wydał wyrok w tej sprawie, odrzucił rosyjskie zarzuty o ludobójstwo i wydał środek tymczasowy nakazujący, nakazujący Rosji wstrzymanie inwazji. Ogłosiła to przewodnicząca M T S, amerykańska sędzia John E. Donoghue. Jak przyznano, M T S jest zaniepokojony sytuacją na Ukrainie. Donoghue przypomniała, że dwudziestego czwartego lutego prezydent Rosji Władimir Putin wydał decyzję o specjalnej operacji wojskowej. Od tamtej pory trwają intensywne walki kosztujące życie wiele osób. Są również ucieczki mieszkańców, powiedziała. No rychło w czas, zdaniem M T S. Ukraińcy, Ukraińcy przeżywają teraz tragedię. Trybunał jest zaniepokojony użyciem siły na terytorium Ukrainy. To naruszenie prawa międzynarodowego, jak i Karty Narodów Zjednoczonych oceniono, podkreślając, że do karty muszą stosować się wszystkie państwa. No tak, no teraz musicie zadzwonić do Putina, wysłać mu list mu wysłać, gońcem takim na koniu najlepiej, albo gołębiem pocztowym i powiedzieć: Władimir, opamiętaj się, tak nie wolno, tak jest brzydko. Co ty robisz? Dopiero do nas dotarło, co tam się dzieje. Co ty, chłopie, wyrabiasz? Prosimy cię, uspokój się, bo tak jest nieładnie. To są twoi sąsiedzi, powinieneś żyć z nimi w zgodzie i w ogóle, w ogóle po co ty to robisz? Przecież ci ludzie cierpią, najprawdopodobniej cierpią, bo przecież tak naprawdę my nie wiemy. No nie, nie za bardzo tak Putin, cały świat patrzy. Przestań już im dokuczać. Bądź dla nich miły, nie dokuczaj im.
Jak dodał Trybunał, Rosja złamała również zasadę pokojowego rozwiązywania sporów. No, nieprawdopodobny przypadek. To jest przypadek. Yy, Nieobecność jej przedstawicieli w toku postępowania przed M T S ma negatywny wpływ na wymiar sprawiedliwości w tym zakresie, jak i możliwość przedstawienia dowodów przez Rosję, powiedziała sędzia. Mecenas Tomasz, Tomasz Wiliński wyjaśnił w Polsat News, że wyrok w tym postępowaniu będzie dotyczył wyłącznie jego strony, czyli Rosji i Ukrainy. Nie stanie się on powszechnie obowiązującym prawem, powiedział. Władek to wszystko oleje. Yy, tak jak mówię, wiecie co, powiem szczerze, to, to jest brak słów tak naprawdę, jest ciężko to yy, komentować. Yy, sekunda. Yy, pan mecenas Tomasz zauważył jednak, iż decyzja M T S może przełożyć się na wyniki procesu przed innymi haskimi trybunałami karnymi. Yy, to ta droga, druga instytucja, przepraszam, może pociągnąć do odpowiedzialności za zbrodnie przeciwko ludzkości czy zbrodnie wojenne. Władimir Putin dożyje momentu, gdy stanie przed którymś z trybunałów. Jego rola sprawcza w wyniku aktu agresji nie budzi wątpliwości. No, no, to jest ciekawe spostrzeżenie też. Ym, u mnie budziła. Oczywiście mówię to w cudzysłowie. Międzynarodowy, Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości jest głównym ym, organem sądowym Organizacji Narodów Zjednoczonych i powstał w celu rozstrzygania sporów między państwami. Yy, jego wyroki są wiążące i nie podlegają odwołaniu i tak dalej, i tak dalej. Przecież Władimir Putin ma głęboko w nosie wyroki jakichś trybunałów, jakieś apelacje, jakieś malowanie kredkami, jakieś bieganie z flagami i tak dalej. Ale do pewnych ludzi po prostu to kompletnie nie dociera, że z takimi sytuacjami ze strony, na przykład tutaj mamy przykład z Rosji, jakby nie było ustrojów totalitarnych, tak, reaguje się adekwatnie i konsekwentnie. Tutaj, tutaj apele, tutaj wyroki i tak dalej kompletnie nic nie zmienią, bo oni... Europa Zachodnia kompletnie nie rozumie mentalności Wschodu, a zwłaszcza mentalności yy, Putina czy, yy, czy tym podobnych właśnie elementów, że tak powiem, tak, społecznych i tak dalej. Yy, oni, tak mi się wydaje, no tak można wywnioskować, nie ogarniają sytuacji kompletnie.
Apele, sankcje. Sankcje, widzimy, że sankcje tak naprawdę do niczego nie prowadzą. Yy, dlatego, że widocznie są, nie są wystarczająco odpowiednie, a nawet jeśli byłyby nałożone na maksa, wątpię osobiście, aby one wpłynęły na decyzję Putina, albowiem Putin, tak jak i ludzie jego pokroju, myślą kompletnie innymi kategoriami. I tu jest właśnie problem, tu jest właśnie problem Zachodu, że nie potrafi, mało tego, nie, nie to, że nawiązać dialogu, tylko po prostu nie potrafi wejść, że tak powiem, w interakcję z Putinem, bo, bo on myśli kompletnie innymi kategoriami i oni myślą kompletnie innymi kategoriami. Żenada, żenada, wstyd i pokaz tego, jak Trybunał w Hadze ma mało. Ma po prostu mało. Yy, no ciekaw jestem, ciekaw jestem, jakie tutaj będą <laughs> wyśmiewcze reakcje ze strony Rosji, bo znaczy już na pewno są takie reakcje. To jest jedna wielka tragedia. To jest jedna wielka tragedia. Yy, komentarzy pod tym artykułem nie ma, no bo yy, byłyby to komentarze, które orają, orają Trybunał Sprawiedliwości, Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości w Hadze i po prostu jadą po nich jak po burej suce po prostu. To jest smutne. To jest smutne, że dożyliśmy takiej sytuacji, gdzie no, instytucje, które powinny być no, jakoś bardziej stanowcze, które powinny mieć bardziej otwarte umysły, które powinny widzieć obecną sytuację, mo- może widzą, ale ich reakcja jest kompletnie nieadekwatna. Czyli tak naprawdę ten Trybunał w Hadze jest nieuczciwy. Bo jakby był uczciwy, uczciwie widział tragedię tych ludzi i tak dalej, to by uczciwie, adekwatnie zareagował na tą sytuację. Albo w ogóle przynajmniej by nie wygadywali takich głupot, jakie są teraz tutaj prezentowane. Jest to po prostu, jest to, jest, jest to coś takiego, żeby powiedzieć coś, bo wypada coś powiedzieć. Tylko że czasami chyba lepiej jest nie mówić, bo jeśli wypowiada się takie słowa, takie stwierdzenia, to wychodzi się po prostu na barana. Lepiej nie wychodzić na barana i po prostu nic nie mówić. Takie jest moje skromne zdanie. Bo tutaj widzimy yy, biało na czarnym, czarno na białym, że po prostu no, mają mało. I tym słowem właśnie mają mało zakończę swoje huh, wypociny. Na razie.